Dobra. Nie, wy już wiecie, jaki mam typ dziewczyn. Muszą być po prostu... Muszą być alternatywkami, ok? Muszą być w miarę zniszczone psychicznie i fizycznie. Najlepiej jakby były też uzależnione od substancji odurzających. To by było ok. Jeszcze nie wie, czego szuka. Często ćwiczy. Okej, dziwne. Nie, serio, uwielbiam zepsute dziewczyny alternatywki. To jest inaczej. Powiem wam tak, szczerze, i możecie się ze mną nie zgodzić, napiszcie +1, -1, że właśnie dziewczyny alternatywki są jak narkotyk. Dlaczego? Ponieważ narkotyk wie, że cię zniszczy, nie? Że cię zniszczy fizycznie i psychicznie, ale jest zajebisty. Uwielbiasz go, bierzesz go. Tak samo jest z alternatywkami. Wie, że cię zniszczy fizycznie, psychicznie, wie, że ci zniszczy ci psychę w chuj i cię po prostu zniszczy jak nie wiem co, ale i tak jest zajebiste, ją bierzesz i wiesz, z czym to się liczy. Wiesz, że nie będzie dobrze, że to się tak skończy źle. Na początku jest dobrze, a potem jest chujowo. Więc to jest tak kurwa działa z alternatywkami tak samo. O! <laughs> Patrzcie. Ja! To jest właśnie to. To jest właśnie to. To jest właśnie... Lubię takie coś. Panowie. Amelia też. Ale ona jest taka inny typ. Taki inny. Amelia też. Tylko pamiętajcie, one muszą być starsze, te alternatywki. Kurwa, jestem łowcą alternatywek od dzisiaj. Jestem łowcą alternatywek.